Witajcie na moim jubileuszowym podcaście. Na imię mi Leon Wichrowski. Podcast ten będzie początkiem serii nagrań o początkach powstawania kultury europejskiej. Zapraszam do słuchania. Czym jest chrześcijaństwo? Czym jest Kościół ściśle z chrześcijaństwem związany? Jaki był cel ewangelizacji? Jakie skutki lub konsekwencje przyniosła ze sobą wiara w Chrystusa zmartwychwstałego? Kim byli apostołowie? Czy wszyscy papieże byli nieomylni? Czym jest cywilizacja europejska, inaczej łacińska? Na te oto nurtujące pytania będę odpowiadał na tym oto kanale. Tematem pierwszego podcastu będzie działalność świętego Pawła Apostoła. To na początku pokrótce wyjaśnijmy sobie genezę powstania nowej wiary. Dniem, w którym powstaje chrześcijaństwo, jest dzień zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Wtedy to Chrystus powierza swym apostołom misję, aby głosili Jego zmartwychwstanie. Chociaż dopiero dziesięć dni po wniebowstąpieniu Jezusa apostołowie rozpoczynają swą misję, co ściśle wiąże się ze zstąpieniem Ducha Świętego. Apostołowie wychodzą na ulicę i głoszą dobrą nowinę o przezwyciężeniu śmierci przez Chrystusa, mówiąc przy tym w językach, których wcześniej nie znali. W tym czasie do Jerozolimy pielgrzymowali Żydzi z całego Cesarstwa Rzymskiego, aby obchodzić ważne święta. W słowach apostołów gorzała taka żarliwość, iż tysiące Żydów przechodziło na nową wiarę. Na początku apostołowie głosili Królestwo Niebieskie jedynie w granicach Jerozolimy i ograniczali się do Żydów. Później chrześcijaństwo poszerzyło swoje granice do Antiochii, dzisiejszej Antyki, trzeciego co do wielkości miasta w Cesarstwie Rzymskim. W tych latach przeciwko chrześcijanom walczył Szaweł, Żyd o rzymskim obywatelstwie. Ten oto Szaweł, pochodzący z Tarsu, jeden z największych prześladowców chrześcijan, Przynosi rozkwit i rozprzestrzenia dobrą nowinę po całej Azji Mniejszej poprzez Półwysep Heleński aż do Rzymu. Szaweł, jako zagorzały przeciwnik chrześcijan, otrzymuje misję aresztowania chrześcijan w Damaszku. O jego nienawiści do wyznawców Chrystusa świadczy między innymi uczestnictwo w ukamieniowaniu świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Szaweł wyrusza do Damaszku, jednak po drodze oślepia go ogromna światłość. Owa światłość jest tak jasna, że strażnicy mu towarzyszący zasłaniają oczy. Ze światła Szawłowi objawia się Chrystus. Po owym objawieniu serce Szawła mięknie i udaje się do Damaszku w celu odnalezienia pewnego człowieka imieniem Ananiasz. Ten oto Ananiasz ochrzcił go, a Szaweł przyjął nowe imię Paweł. Święty Paweł swoją misję ewangelizacyjną rozpoczyna w Damaszku, praktycznie tuż po chrzcie. Jego nawrócenie wywołało ogromny szok wśród faryzeuszy. Tak ogromny, że natychmiast kazali go pojmać. Paweł ucieka i rusza na Półwysep Arabski w celu głoszenia Słowa Bożego. Po krótkim czasie spędzonym w Arabii Paweł wraca do Damaszku, lecz tym razem udaje się na misję do Galacji, teren dzisiejszej Turcji, Cypru oraz na Półwysep Heleński, dzisiejsza Grecja. W wyprawie tej Pawłowi towarzyszy święty Barnaba. Święty po odwiedzeniu największych miast i portów, takich jak Korynt, Ateny, Efes, Milet i Sydon, postanawia wrócić do Jerozolimy w celu obchodzenia Dnia Pięćdziesiątnicy. W mieście zostaje niemal zabity przez żydowskich faryzeuszy, a uratowali go jedynie rzymscy strażnicy akurat przechodzący. Został jednak zatrzymany. Nie zgodził się jednak na sąd w Jerozolimie i powołał się na cesarza. Został przewieziony do Rzymu, gdzie przebywał dwa lata, będąc więźniem, lecz ostatecznie go uwolniono.
Paweł z Rzymu wyrusza na Półwysep Iberyjski w celu głoszenia Słowa, Słowa Bożego. Później wraca do Rzymu, gdzie zostaje ścięty za panowania cesarza Nerona około sześćdziesiątego siódmego roku pańskiego. Święty Paweł został przeze mnie wyróżniony nie z byle powodu. Jego działalność apostolska przyczyniła się do podwojenia ilości chrześcijan, ale przede wszystkim był on pierwszym apostołem działającym na terenie Europy, dzięki czemu kultura chrześcijańska zakorzeniła się w południowych częściach Starego Kontynentu. Tutaj pod uwagę brałem przede wszystkim działalność na terenie Europy, ale ważnym aspektem było zerwanie z zasadą nawracania jedynie Żydów. Święty Paweł widział duży potencjał w nawracaniu pogan, dzięki czemu chrześcijaństwo przeżyło tak ogromny rozkwit. Drugim bardzo ważnym aspektem było to, iż Paweł był człowiekiem nauki. Znał grekę, łacinę, hebrajski oraz arabski, co dodatkowo zwiększyło skuteczność jego nauk. Lecz przede wszystkim znakomicie posługiwał się piórem. Napisał aż trzynaście listów pouczających i dydaktycznych. Święty Paweł był osobą naprawdę niezwykłą. Jest przykładem tego, że nawet największy grzesznik może stać się największym wśród sług Chrystusa. Jego działalność na terenie Europy i w wielu innych miejscach jest bardzo znacząca. Świętego Pawła można by było nazwać zasadźcą kultury chrześcijańskiej, która jest fundamentem kultury łacińskiej. A w tamtych czasach o chrześcijanach mówiono tak. Z anonimowanego listu do Diogeneta, pochodzącego prawdopodobnie z drugiego wieku. Ci chrześcijanie, chrześcijanie bowiem ni ojczyzną, ni mową, ni rodzajem życia nie różnią się od reszty ludzi. Ni zamieszkują oni miast własnych, ni posługują się osobnym dialektem, nie mają jakichś oryginalnych zwyczajów. Nie są ani chorobliwym marzycielem, ani podnieconym fanatykiem. Jeśli zaś z uporem bronią swej nauki, to nie chodzi im w tym wypadku o jakieś ludzkie koncepcje. Rozsiani po krajach greckich i barbarzyńskich, jak komuś z nich los zdarzył, stosują się wszędzie do miejscowych zwyczajów, zarówno w stroju, jak w pożywieniu i sposobie życia.
Tylko pod duchowym względem stanowią oni jakąś odrębną społeczność, w której obowiązują wyjątkowe dla zwyczajnego człowieka niezrozumiałe prawa. Są przywiązani do rodzinnego miejsca, a zachowują się niby przychodnie. Posiadają prawa obywateli, a ponoszą ciężary niby przybysze. Na obczyźnie czują się jak w ojczyźnie, a w ojczyźnie jak na obczyźnie. Zawierają małżeństwa i mają dzieci, jak wszyscy inni, lecz nie porzucają niemowląt. Uznają wspólne stołu, lecz nie wspólnotę łoża. Żyją w ciele, lecz nie podług ciała. Żyją na ziemi, lecz uważają się za obywateli nieba. Są posłuszni prawom, lecz poziomem życia wznoszą się ponad wszelkie prawa. Wszystkich miłują, a od wszystkich cierpią prześladowanie. Gardzi się nimi, skazuje się ich, nawet zabije, a wciąż na nowo odżywają. Żyją w biedzie, a drugich obsypują bogactwami. Wszystkiego im brakuje, a opływają we wszystko. Poniewiera się nimi, a oni dumnie podnoszą głowy. Obrzuca się ich oszczerstwami, a nic złego nie, nie można im naprawdę udowodnić. Przeklina się ich, a oni błogosławią. Znieważa się ich, a oni odpowiadają na to szacunkiem. Starają się być jak najlepsi, a uważa się ich za zbrodniarzy. Karze się ich, a oni cieszą się, jak gdyby dopiero wtedy żyć zaczynali. Żydzi odnoszą się do nich wrogo, niby do pogan. Poganie również ich prześladują, a nikt właściwie nie potrafi udowodnić dlaczego. Krótko mówiąc, czym dusza w ciele, tym w świecie chrześcijanie. Dusza przenika wszystkie członki ciała. Chrześcijanie wszystkie miasta świata. Dusza żyje w ciele, ale nie należy do ciała. Chrześcijanie żyją w świecie, ale nie należą do świata.